Siemaneczko, z tej strony Tomi szesnaście, dzisiaj ze mną jest...
Wiki R trzynaście, link do kanału będzie w opisie.
No, <laughs> no tak, no tak. No. Link do teksturpaka też będzie w opisie.
Ja mam lepszego teksturpaka.
Cisza. <laughs>
Hmm. Ja mam lepszego.
Nazwa serwera też będzie w opisie. Nie. Znaczy, będzie, tak, bo w pierwszym odcinku Bedwarsów yy, tam z Kubą nagrywałem, pamiętacie? No, no to właśnie to jest ten sam serwer. Ale na wszelki wy...
A wiesz, że ja mam tutaj rangę V I P? <laughs>
Dobra, dobra. Mm, yy, no i dla bezpieczności, żebyście z, ze mną zagrali, widzowie, no to będzie I P serwera w opisie. Znaczy nie zagrali, tylko w sensie takim, że jakby to sformułować w jedno zdanie. Yy, żebyście grali na nim. O, takie już wymyśliłem słówecko, wiesz?
Ej, uciekamy stąd, dawaj.
Wie... Co? Czemu?
Ej, wejdę ci na głowę, tylko chodź tu, tu, chodź no tu, wejdę ci na łeb.
Twoja stara.
To ty wchodź mi na łeb.
O, jest, jest, jest! Zaraz się zaczyna. Oh, butterfly. Oh yeah!
Kurwa. Nie! Gdzie jest blok? Gdzie jest blok? Ty kurwo!
Ej!
Ty śmieciu, spadaj mi!
Nie, nie przeklinaj!
Bo co kurwa? To diamenty! Kopiemy! Chodź, kopiemy diamenty!
To diamenty? To emeraldy.
To kopiemy diamenty!
To emeraldy.
To diamenty, u mnie wygląda jak diamenty.
Ale nie przeklinaj na moim odcinku, bo będzie...
Ale u mnie wygląda tak jak diamenty. Ko.
Nie przeklinaj na moim odcinku, bo zadzwonię po moją mamę.
Ty lamo. <laughs>
Ty mamo. Ej, ty mamo.
Coś, słyszysz ten odgłos? <laughs>
Wikiork, zło- y, zboczone przeboje.
O ty. Legia Warszawa. A ja gram na cheatach. Ła, ła, ła.
Na pewno.
No, na kuzonie sobie.
Ale cheater, ale cheater.
A tu.
Widzowie, nie zwracajcie na jego uwagi, bo jest cheaterem. I głupim i spleśniałym serem.
Zobacz na czat.
Ja, jaki jesteś normalnie. Wiesz, jakby to dorośli oglądali, to nie wiem.
To byś, to, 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 to byś miał gówno z odcinka. Co?
Jajco.
Boisz się, że dedniesz?
Ej, ty...
Co, nie boisz się, że dedniesz?
Padaj! Wiedziałem, że kilo chcesz wyjąć.
Pomogę ci! Ale ja bym to. Ja się boję teraz ciebie, a ty masz kilo?
Nie.
Kopaj.
<laughs> Ześlizgłem się, ja nie mogę. Tak się ześlizgłem. Ej, to jest to jest odcinek dnia. <laughs> Spadłem, tak się ześlizgłem jak na skórce od banana. Tak.
Ej, wiesz co? Od skórcy na banana, ale zależy od jakiego.
A wiesz, że możesz nagrywać z kamerką?
Wiem, ale mi się nie chce. Jestem tajną osobowością y, mojej postaci Tomiego.
Jesteś Tomi? Czy może Osromi? <laughs> Dobra, os idziemy kopać pakiet.
A co kopać? Się po dupie chyba.
<laughs> Ej, pokazać ci coś, to patrz. Patrz, gościu się mnie boi, patrz. Patrz. Zepsułem mu bloka pod nogami, spadł. <laughs> Zepsułem gościowi bloka pod nogami. <laughs> Ale ja tobie tego nie zrobię, spokojnie, nie musisz się bać.
Jesteś powalony.
Temu gościowi zrzuciłem go. <laughs>
Ja też go zrzucę.
To patrz, no to masz kilo?
No.
Ale on musi być na tym. Ja ci nie zepnę, spokojnie. Patrz, Maciej... A Macieju nie idzie, kurwa.
Macieju.
Wypadł mi! Gościu się mnie boi. <laughs> A tego fajnie, ze śmiesznie ten, nie?
Maciek, cycku ty! Abui butterfly.
Co? Uuu, to takie buty, kurwa.
Co mnie bijesz? Nie dam ci gliny, a spadaj, chamie.
Ale co ty? O co ci chodzi?
Nie, bo tutaj ten cham, co go zepchłeś, chce ode mnie glina. Jakbym mu napisał, jakbym chciało mi się coś napisać na czacie, to by były obel...
Patrz, a na czat.
obelgi.
Napisałem mu fuk.
<laughs> Ja nie mogę.
Właśnie krowo jedno.
Wiesz co zrobię?
Patrz, na czat. <laughs>
No weź się ogarnij!
Ale on jest krową!
A ty kurczakiem.
Mam cię zepchnąć?
No weź, ogarnij! Idiota!
Patrz.
Skórka od banana. <laughs>
Mam ci zepsuć, czy mam ci pomóc?
Ej, no nie! Kurde, chciałem jego zepchnąć.
To chodź, idzie, idziemy. To teraz się nie spychamy, okej?
Dobra.
Ej, czerwoni już nie żyją!
What the fuck? Ej, wi- drodzy widzowie, kiedyś jak nagrywałem odcinek z Kubą, tylko się nie nagrał, bo zapomniałem włączać nagrywania.
<laughs> Wszystko minęli.
Yy, to cały, my w ogóle dopiero weszliśmy na arenkę, kupywaliśmy sobie zbroję, a tutaj każdy się zdążył wykończyć.
Widzicie, jacy tutaj debile grają na...
Ej, wyrzuciłem mu kilof, teraz myśli, że ja nie mam kilofa. <laughs>
Ej, wiesz, jak jeszcze raz skoczę gdzieś, to ja dednę, bo ja mam y, jedno serduszko.
No nie, prawie gościa zepchałem.
Zdedałeś gościa?
Nie, no co ty zrobiłeś?
My...
Zabiłeś mnie, ty śmieciu, nie nagrywam z tobą. To jest dzban.
No, tego śmiecia chciałem wziąć. Kurde.
Masz u mnie deda, głównie.
Dobra, sorry.
Nie wierzę w ciebie.
Dobra, już się nie kilamy. Ej, już tam strzelają się z łuku. Ej, podkopiemy tego gostka?
<laughs> To będzie ubaw, a ty mnie zepchałeś?
Nie.
To kto?
Dobra, żartuję.
Kurwa, dostałem! Trzy serduszka! Dwa serduszka! Nie! Dwa serduszka! Dedasz?
Nie, bo ja uciekłem, zobacz. <laughs>
Ej, nie wali!
No kurde!
<laughs> To ja ci tylko oddałem, nie zepchniesz mnie?
Nie zepnę.
Gościu przyszedł,
Widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!